11 kwietnia 2013 roku na pętli Basen Górniczy prezydent Piotr Krzystek we wnętrzu tramwaju 120 NAS2 podpisał umowę na budowę pierwszego etapu projektu szczecińskiego Szybkiego Tramwaju, co skutkowało przekazaniem po 2 tygodniach terenu na budowę. Trasa miała przebiegać przez Most Pionierów, dalej ulicą Hangarową, przejść pod jej południową jezdnią, następnie pod ulicą Gryfińską, dalej do pętli Turkusowa w pobliżu ulic Turkusowej i Walecznych, na której stanąć miała trzyperonowa pętla z dwoma peronami przelotowymi zaprojektowanymi z myślą o dalszej rozbudowie SST. W trakcie prac tymczasowo zamknięto południową jezdnię ulicy Hangarowej na drodze krajowej nr 10 w celu zbudowania estakady przebiegającej nad torami tramwajowymi. Zamknięto również ulicę Gryfińską z powodu budowy wiaduktu nad torowiskiem. Postanowiono również wyremontować pętlę Basen Górniczy oraz torowisko na trasie Basen Górniczy Wyszyńskiego. Otwarcie zaplanowano na przełom sierpnia i września 2015 roku. Warto tu wspomnieć, że specjalnie dla inwestycji w 2003 roku na Moście Pionierów wybudowano część M2 mostu, która została zaprojektowana z myślą o poprowadzeniu na niej tramwaju. Przy inwestycji dodatkowo wybudowano wspomniane wcześniej estakadę nad ulicą Hangarową oraz wiadukt na ulicy Batalionów Chłopskich. Postawiono również żelbetową kładkę dla pieszych nad przystankiem Hangarowa, wybudowano tunel dla pieszych przy przystanku Jaśminowa ZUS oraz wykop obudowany murami oporowymi o szerokości 10 metrów i długości ponad 800 metrów z otwartą górą. W trakcie rozpatrywania jest drugi etap SST, w którym postawione zostaną trzy wiadukty wzdłuż ulicy Lnianej, Handlowej i Dąbskiej.
Pracę ukończono już w kwietniu 2015 roku, ale otwarcie przesuwano z powodu opóźnień przy remoncie trasy w ciągu ulicy Energetyków i ulicy Gdańskiej. Kiedy skończono pracę, puszczono pierwsze tramwaje na jazdy testowe. Pierwszym z nich była Tatra kt4dt numer taborowy 131, która wyruszyła na świeże tory 17 sierpnia 2015 roku. W kolejnych dniach wyjechał również Swing o numerze 825 oraz Moderus Beta o numerze taborowym 601. Projekt kosztował 240 milionów złotych, z czego 106 milionów wpłynęło ze środków Unii Europejskiej. Koncept szybkiego tramwaju spotkał się z krytyką z kilku powodów. Po pierwsze, przebieg trasy z dala od zabudowań, co skutkowało koniecznością dojazdu do tramwaju i generowanie przesiadek. Po drugie, konieczność dojazdu pasażerów autobusami do węzłów przesiadkowych z Dąbia, Wielgowa, Zdunowa i innych osiedli. Po trzecie, chęć likwidacji linii pospiesznych, lecz miasto wycofało się z tej decyzji po protestach mieszkańców. Tramwaje na trasie mogą jeździć z prędkością do 70 km na godzinę. Ich prędkość komunikacyjna na odcinku Turkusowa-Basen Górniczy wynosi 48 km na godzinę, a na odcinku Turkusowa-Wyszyńskiego 38 km na godzinę. Pierwszy kurs linii 8 z pasażerami rozpoczął się 29 sierpnia 2015 roku o godzinie 4:52, kiedy z pętli odjechał Swing o numerze taborowym 814. W dniach 29 do 30 sierpnia przejazdy nową trasą były darmowe. Na trasę wyjechały również pojazdy otablicowane jako linia 2. Kilka godzin później wadliwie wykonana sieć trakcyjna w rejonie przejazdu pod ulicą Hangarową dała w kość pantografom kursujących tam tramwajów. Postanowiono naprawić usterkę i ustanowić czasowe ograniczenie prędkości. Do niebezpiecznej sytuacji doszło 2 miesiące później, w listopadzie, gdy na moście Pionierów odłamał się kilkunastocentymetrowy fragment szyny. Wtedy sprawdzono wszystkie 800 łączeń, z czego kilkanaście było wadliwych. Przystanki na nowo wybudowanej trasie to Basen Górniczy, Hangarowa, Jaśminowa ZUS oraz Pętla Turkusowa, z czego ostatnie trzy posiadają bezkolizyjne wyjścia oraz tzw. małą architekturę. Przy budowie drugiego etapu SST planowane są dodatkowe 4 przystanki. Kolejno Lniana, Handlowa, Dąbska, które również będą miały bezkolizyjne wyjścia, oraz Pętla Kijewo. Najwyższa pora przejść do opisu każdego z poszczególnych przystanków.
Turkusowa. Pętla zawierająca 3 perony i 2 przystanki przelotowe. Aktualnie jeden z nich, zwrócony w kierunku centrum, jest nieużywany z uwagi na brak możliwości poprawnego dojazdu i został stworzony z myślą o kolejnych etapach inwestycji. Na każdym z peronów znajduje się wiata wraz z krzesełkami, koszami na śmieci oraz gablotami z rozkładami jazdy. Dojście na pętlę od strony części autobusowej, otwartej w 2018 roku, zagwarantowane jest przejściem naziemnym, a dojście od strony przystanku dla wysiadających możliwe jest poprzez przejście podziemne. Na pętli znajduje się również punkt socjalny dla pracowników, kasa biletowa oraz toaleta. Pętla zawiera również część autobusową, do której dojeżdża część linii, większość przekierowana z basenu górniczego. Została wybudowana tuż obok pętli tramwajowej, co umożliwia dogodną przesiadkę. Jaśminowa ZUS. Zespół przystanków wybudowany przy skrzyżowaniu ulicy Batalionów Chłopskich z ulicą Jaśminową, w którego skład wchodzą 3 przystanki autobusowe, 2 ulokowane na ulicy Batalionów Chłopskich oraz jeden nieczynny na ulicy Jaśminowej oraz 2 przystanki tramwajowe znajdujące się w Okopie. Jest on punktem przesiadkowym między autobusami a tramwajami, jak i uzbraja mieszkańców osiedla Zdroje w dostęp do tramwaju. Hangarowa. Zespół 4 przystanków znajdujący się przy ulicy Hangarowej. W jego skład wchodzą 2 przystanki autobusowe oraz 2 przystanki tramwajowe. Głównym jego zadaniem jest obsługa znajdującego się nieopodal parkingu Park and Ride. Wszystkie przystanki zespołu są przystankami warunkowymi, a przejście pomiędzy nimi zapewnia kładka dla pieszych. Basen Górniczy. Pętla autobusowo-tramwajowa znajdująca się przy ulicy Gdańskiej w pobliżu lotniska w Dąbiu. Główne miejsce przesiadkowe na całej trasie SST pozwalające na dojazd w różne kierunki prawobrzeża. Część tramwajowa jest używana jako pętla awaryjna w razie m.in. zatrzymań ruchu do pętli Turkusowa. W kierunku lewobrzeża wszystkie pojazdy zatrzymują się na wspólnym przystanku autobusowo-tramwajowym, a autobusy jadące w kierunku prawobrzeża mają swoje perony postojowe i przelotowe. Tramwaje mają swój przystanek, do którego dojścia wymagane jest przekroczenie jezdni między peronami. Na pętli znajduje się punkt socjalny, ogrzewana poczekalnia, toaleta, punkt handlowy oraz zadaszone perony z krzesełkami, gablotami i śmietnikami. Mercatora. Przystanek posiadający status na żądanie, na którym zatrzymują się tylko linie nocne i tramwajowe. Na dwóch peronach znajdują się dwie wiaty, po jednej na każdym z nich. Przejście przez jezdnię zapewnia bezkolizyjna kładka dla pieszych. W awaryjnych sytuacjach autobusy mają możliwość wjazdu na przystanek. Parnica. Przystanek posiadający status na żądanie, na którym zatrzymują się tylko linie nocne i tramwajowe. Na dwóch peronach znajdują się dwie wiaty, po jednej na każdym z nich. Przejście przez torowisko i jezdnię zabezpiecza sygnalizacja świetlna. Tak jak w przypadku wcześniejszym jest możliwy wjazd autobusu na tory w obrębie przystanku.
Port Centralny. Przystanek posiadający status na żądanie, na którym zatrzymują się tylko linie nocne i tramwajowe. Na dwóch peronach znajdują się dwie wiaty, po jednej na każdym z nich. Przejście przez torowisko i jezdnię zabezpiecza sygnalizacja świetlna. W tym miejscu rozpoczyna się buspas biegnący wzdłuż ulicy Energetyków aż do Mostu Długiego. Energetyków. Przystanek stały, na którym zatrzymują się tylko linie nocne i tramwajowe. Na dwóch peronach znajdują się dwie wiaty, po jednej na każdym z nich. W awaryjnych sytuacjach autobusy mają możliwość wjazdu na przystanek bądź buspas, a przejście przez torowisko i jezdnię nie jest w żaden sposób zabezpieczone. Przystanek znajduje się pod wiaduktami trasy zamkowej. 16 czerwca 2016 roku do dwójki i ósemki dołączyła siódemka, która jeździła do pętli Turkusowa z powodu niespodziewanej awarii rozpadającego się mostu cłowego. Pierw zamknięto ruch w jedną stronę, po czym postanowiono zamknąć go całkowicie, co skutkowało przekierowaniem siódemki z basenu na Turkusową. Według wcześniejszych planów linia 7 miała jeździć do końca trasy po wybudowaniu pętli autobusowej, ale jej budowa została wówczas zawieszona z powodu nierozpoczęcia prac w terminie. Za to rozpoczęto budowę parkingu Park and Ride przy przystanku Hangarowa. Eurovia rozpoczęła pracę w maju 2016 roku, a obiekt otwarto w grudniu tego samego roku. Aktualnie trasą SST kursują trzy linie tramwajowe. Linia 2 z dworca Niebuszewo, linia 8 z Gumieniec oraz linia 7 z Krzekowa. Na wybranych przystankach zorganizowano punkty przesiadkowe dla linii autobusowych odgałęziających się w kierunku prawobrzeża i lewobrzeża, na pętlach Basen Górniczy i Turkusowa oraz na przystanku Jaśminowa ZUS. Patrząc na postępy inwestycji w styczniu 2021 roku, nie ruszyły żadne dalsze widoczne prace nad drugim etapem SST i póki co się nie zapowiada, aby tramwaj mógł w najbliższym czasie wjechać głębiej w dzicz prawobrzeża.